Dzień dobry wieczór absolutnie wszystkim. Stwierdziłem, że muszę się wypowiedzieć w tej sprawie, bo teraz się tak dużo mówi o tym gender, surrender i surrender. Um, I ja tak zacznę jako taki klasyczny mormon, tak? Ale bardzo dziwny. Niby baba, niby chłop i tak dalej. Ale wiecie co? Ja osobiście to też tak sobie myślę, kurde, zwłaszcza teraz jesień się robi, ludzie fajnie wyglądają, a teraz o facetach chciałem powiedzieć, nie o babach. O facetach chciałem powiedzieć, nie o babach. I tak, tak człowiek tak patrzy, ten człowiek to ja i tak chodzą te chłopaki, mężczyźni, tacy młodzi, piękni, wspaniali i tego. I tak sobie myślę, kurde, niektórzy samotni albo chodzą koło takiego, <laughs> naprawdę laska spada i odwal się, zostaw człowieka w spokoju, naprawdę. I sobie myślę do naszego tatusia niebieskiego, dlaczego, dlaczego ja się dziewczynką nie urodziłem, dlaczego ja kobietą nie jestem? Przecież jak ja bym taki okaz miał, miała, prawda, to ja bym, kurde, powiem jak mormon, jak mormonka, to ja bym nawet mogła być dziewiątą z rzędu żoną, tak ja mogła być dziesiątą, po prostu ja bym po prostu pył spod, sprzed nóg omiatała, no przecież to piękne, takie mądre, a ma pewnie i mądre, bo mu mądrze z oczu patrzy, no nie? Mm-mm, nie? I tak sobie myślę, byłbym najpewniej najwspanialszą żoną na świecie. Tylko wiecie co? Jest taka rzecz. To, co teraz mówię, to są dyrdymały starego dała i mormona. Nie wiem i nigdy się nie dowiem, jak tak naprawdę czuje kobieta i jak tak naprawdę czuje kobieta uwięziona od urodzenia w ciele mężczyzny, w ciele chłopca. Nie wiem. To wszystko, co wam mówię, to są jakieś dyrdymały, to są jakieś fantazje, tak? Które sobie mogę mieć, ale ja po prostu, co by nie mówili o mnie znajomi, po prostu jestem facetem. I to są tylko i wyłącznie moje fantazje o tym, jakby to było, gdybym był kobietą, którą nie będę nigdy i którą się nigdy nie czułem.